Siemano, cześć, witam was bardzo serdecznie nareszcie w misji, w której to zarobimy troszkę kasy, bo w końcu po tylu przygotowaniach naprawdę, bo troszkę musiałem się nabiegać wszystkimi praktycznie postaciami, by wykonać sekwencję rzeczy, które to są potrzebne do rozpoczęcia tej misji i w końcu Wayne zadzwonił do mnie i powiedział, że wszystko jest gotowe, więc zaróbmy trochę kasy i napadnijmy na ten kontenerowiec.
Wade! Floyd! One of you shits must be here.
Hello, Trevor.
Siema!
I missed you.
Hello, Wade. I missed you too.
Me too.
Hello, Trevor.
Oh, there. Hey, Hot Lips, where you been hiding?
Gdzie ty się tam ukryłeś?
No, nowhere.
I got a knot the size of a baseball in here, all right? Needs a little, loosening up, all right?
Oh.
Massage me, motherfucker! Good, good.
Trevor's hard at work, huh?
Jasne.
Where's the surrogate child?
Who?
The boy with the stars in his eyes.
Not like that.
What's not like that?
Zebrała się ekipa.
Oh, hey there.
Jest!
You and him, the old father-son issues, gives me the fucking creeps.
How's the leg rub?
Oh, it's excellent. Fuck, you want to go?
<laughs> No, I'm good, dog.
Hey, I called you boys here to discuss this job that I've been planning.
Fuck are you talking about?
Shut the fuck up, Michael, all right? You owe me.
Hey, did you talk to Lester?
I called him. He's in the hospital or something, all right? We keep him out and we get 20%. Well, unless, of course, you go states again and have me arrested.
Hey, wasn't like that.
Better not have been.
I mean, like you give a fuck.
Oh, see, I give a fuck, Michael. It's a position, a fucking viewpoint, all right? Like God, like evolution, like anything else. Sunshine, boredom, lies, that's what we got. Other people, they have other worlds, but for me, I'm like a vulture just circling the desert looking for fucking corpses, you know, a carrion-eating motherfucker. Do you understand that?
Wow. Woo! Bravo, you fucking idiot.
Man, I still don't get the score. What's the fucking plan?
We got Floyd, all right? Now, Floyd's got... Not the... Fuck, get out of here, all right? Now, Floyd here works at the port. He puts me onto Merryweather Security, who were running some tests out at sea for Uncle Sam. We're gonna take whatever it is they're testing. Now, got a couple buyers lined up, I guarantee, no problems, no major heat. Let's get going, all right? Let's take our slightly past dead vibe to an airfield where I got a sub, got a chopper, I got Everything we need. All right, do this, you fuck.
<laughs> Tak, bo wszystko po prostu zwinęliśmy. Ale nie przedstawił tego w sumie tak planu Michaelowi i Franklinowi, chyba że teraz to zrobi w samochodzie. O tak, nie jedziemy tym furgonem czerwonym.
Sandy Shores Airfield, bro.
Kurde, tu są tylko dwa miejsca. No do pały jasnej, tu jest parking, ale jest pusty. Dobra, czteroosobowa fura. Choćby to, choćby to, stój! Kurde, była taka piękna. Są tu światła, jest i czerwone. Sweet, biegnij zanim mrugnie zielone. Biegnij, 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 Michael, biegnij, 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 biegnij. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Nara, cześć. Wszyscy są? Spadamy, zanim ten spróbuje nam odebrać ten wózek. 7 kilometrów. Jeźdź na pas startowy.
Sandy Shore.
Gdzie my odstawiliśmy po prostu ten śmigłowiec?
That's quite a distance.
What's with this guy?
Mega daleko.
Man, I didn't realize we was going all the way out there either.
I've been told your generation are work shy, repeatedly, but this is the first time I've seen it for myself. You won't leave the city for the biggest take of your life?
Man, it's not like that.
Well, what is it like, huh? You think the world owes you a living? You want money and respect, but you won't cross the street to get it.
That useless millennial shit is more of a middle-class thing. Where I'm from, hustling is still hustling. And going halfway across the state is still, going halfway across the state.
Yeah, well, Sandy Shores is the global headquarters for TP Inc., okay? So we gotta make the trip.
TP Inc.
Trevor Phillips Industries.
Lips Industries. My firm.
My company.
My company, okej.
Industries or Incorporated?
Tak jest, angielski.
If it's TP Inc., it'd be Trevor Phillips Incorporated. Just saying.
You're mocking me. Nice. Is it so strange that I've made a success of my life? I know that wasn't what you wanted for me when you ran off, but still.
Trevor.
It's a business, Michael, an honest American business, and there aren't many of them left. Hey, you know this airstrip we're going to, we're managing it.
Masz to zarejestrowane w ogóle, stary? W jakimkolwiek stopniu.
Yeah, I hate to think what you did to the last managers.
The Lost MC LLP experienced an unexpected downturn.
Dobrze, że znalazłem jakiś w miarę stosunkowo szybki samochód. Byśmy się ładnie, ale wlekli te 7 kilometrów.
We had to step in.
The Lost Motorcycle Club. <laughs> Yeah, you're a serious businessman, T.
I cannot believe this. The hard-working entrepreneur is getting shit from a guy so lazy he retired in his 30s.
<laughs> Jeszcze go wyśmieją.
And then from this other guy whose sense of entitlement is so strong, he asks how far we had to travel when he's offered a job he ain't even qualified to do. This is why the country is screwed. There's not enough me's, there's too many yous.
Yeah, a country full of yous. That's just what this world needs.
Oj, mi w zupełności jeden wystarczy do szczęścia, a potrafi ze mną zrobić tyle.
Shit would get done. It would be Darwinian.
<laughs>
Hey, look, dude, we helping you out.
Potrafi mnie tak rozbawić.
But if you think You be better off on your own.
No, hey, look, hey. God, just let's calm down, all right?
<laughs> Tak, to też tak czasem mówię.
We have a score to take.
Do chomika.
There is profit made.
O ja pierdzielę.
I mean, don't that beat getting picked up by G-men and forced to work for free?
Oj, będzie gruba akcja. Oj. Mam wrażenie, że za dużo po prostu tych wszystkich pojazdów teraz tu jeździ.
Yeah, all right.
Wzięliście się.
Talk us through exactly what's going on.
Ja mam zjazd.
We're going out to Sandy Shores.
I know that part.
My guys will meet us there. They'll have the submarine. I'm gonna get into said submarine that... Wait, hold on. You had the flying lessons, right?
Hey, I came prepared.
Hey, you gotta look out, dog.
Au! Brałem lekcję pilotażu, ale samochodem nie umiem jeździć nadal.
Hey, I came prepared. I didn't know what I was preparing for, but I'm feeling pretty confident in the air.
Good.
Hey, what's the next part of the plan?
There's an army chopper at the airfield. You're both getting into it. Michael's flying. Gonna take off, pick up the submarine with me in it, and flying out to a point off the coast.
No okej. A nie zapytał Franklina, czy jest wyszkolony w strzelaniu. Ale kurczę, ciekawe, czy jakbym nie poszedł tym Michaelem, czy też by ta sekwencja wystartowała.
You're gonna drop me into the ocean. I'll pilot the sub down to find the device the government's been testing.
Możliwe.
I'll get it, surface, you'll fly me back to the airfield.
O, przyjechał batyskaf. Get out.
And here's my submarine! <laughs> Floyd, wait! Stand by the hangar.
O jacie.
This is our chopper, I guess.
Tak, no wygląda na śmigłowiec, nie? Cargo Bob. Jest Cargo Bob. Ci niby uruchomić linki. A, ja przywiozę ten batyskaf. Jezus. Dobrze, że wybrałem tą opcję tej misji. Po prostu świetna. Idealnie, w lewo. Nie rzuca kompletnie tym śmigłowcem.
Imagine what this would be like if you hadn't taken those flying lessons.
Michael ma wypracowane umiejętności na maksa.
There's a rig attached to your chopper.
Dawaj, zaczepimy go.
Hover low over the submarine and they'll connect.
O, jest, sam z automatu.
We are hooked up! You gotta drop me a couple clicks out to sea from Paleto Cove.
Tylko tak troszkę dziwnie. O, zabujało nim. Spadamy. Ciekawe, czy to jest daleko? Leź na teren testów. Na teren czego? Ej, wróć. Moment, gdzie to jest? Ej, tam? Nie mówcie, że aż z tak daleka będziemy płynąć tym batyskafem. Teren testów.
Trevor, you got your company name sprayed all over this chopper, but, everything else about it says military.
A, chyba, że... Nie, to tam jest, bo my na tym... Nie wiem, my w tej zatoce byliśmy w mieście.
I got it from the military base.
I tam był ten statek.
And there's all this military hardware in the back. Guns and whatnot.
Mm-hmm. This thing gets hot. They'll come in handy.
<laughs>
Hey, I thought it wasn't getting hot. You said no major heat. In fact, you guaranteed it.
Nic takiego nie powiedziałem.
It's a score, Michael. Even if you don't anticipate heat, you prepare for it.
No burde.
That's the code.
Mogę zmienić widok kamery? O.
That's why I don't take scores. Not anymore. I'm out of the game, man.
Ale tak mi się wydaje, że wolniej lecimy.
What am I doing?
Nie wiem, czy też odnosicie takie wrażenie.
Really? You don't take scores? No.
Not anymore.
Jasne.
What say you, Franklin?
Mhm.
I say this is a conversation between you two. So, that wasn't you guys then at the Rockford Hills jewel store.
Nie, w ogóle.
Hey, that's right around the corner from my house, T. I might have been there buying something for Amanda. I certainly wasn't robbing it.
Oh, okay, oh, my mistake, my mistake. It was a pretty tight job, though, eh? I mean, the planning was there. They went in, right? They got out clean.
No jasne.
I mean, there were some problems, but they kept their heads, right? Yeah, pulled it off.
All right, all right. It was us. Of course it was us. Any other clowns would be in Bolingbroke now.
No, there were some weak points. I mean, whoever fed that cheesy line to the parking guy, that guy, amateur.
Zwolnij batyskaf w pobliżu testów, proszę bardzo. Tylko też, żeby się nie rozpadł, nie? To sobie wylądujemy. Tak niżej. Pum, poszedł. Dobra. Uruchom aplikację Track Kifi, aby namierzyć urządzenie. Cel znaleziony.
The app is live. I'm reading the signal.
Moment, tak żebym płynął dobrze. Dobra. O tam, mniej więcej. Tak? Tylko że celem... Dobra, rozumiem, daleko to będzie?
Alrighty tighty, McFlighty, I'm down here.
Wynurz się troszkę, wynurz się.
My phone's hooked up to the sensors on the sub. Bloop, bloop, bloop.
Wynurzamy się w prawo.
I got an app here that should pick up the signal.
Opłynę centralnie na niego. A zobaczymy, czy na minimapie go mam oznaczonego, czy nie bardzo.
That's relaying the diagnostics from this thing.
Czyli ten cel na telefonie jest tylko i wyłącznie zasługą tej aplikacji.
Come on, get to it, man. An ex-army helicopter hovering by this platform's gonna raise suspicions.
Mam wrażenie, że cały czas jestem zbyt nisko. Zbliża on się, czy nie? Tak patrzę i patrzę, jest tylko to jakby pokazane. Wynurzmy się troszkę.
T, how you doing down there?
Oh, I'm staring into the abyss, and I like it, Michael.
Spoglądam w otchłań Michael i podoba mi się to. Przełączmy się. O nie na ten widok. Na ten, na ten. O. Kompletnie nic nie widać. Jakie tu mamy wskaźniki? Co one nam pokazują? Troszkę zboczyłem z kursu. Coś tam jest tak jakby. Ale to chyba są skały. O, zbliżam się. Dobra, zmiana widoku.
You see anything interesting?
Jeszcze nie. Moment.
Just rocks so far.
Moment, moment. O, jesteśmy praktycznie nad celem albo pod. Zaraz się okaże. Ha. Jestem na miejscu. No praktycznie. Zanurzymy się. Wypuść.
How deep are you, T?
Wypuszczaj powietrze.
Can that thing handle the pressure?
It's safer at the bottom of the ocean than it is strapped to Helicopter you're flying.
Haha. Jeszcze niżej, no bez jaj. Faktycznie coś tu jest. Troszkę za mną tak jakby. Się cały czas zanurzam? Tylko że dość powoli to chyba robię. Obróć się. Zróbmy zanurzanie w taki oto sposób, że sobie dodam jeszcze gazu trochę. No w dół, stary. Jezus, on schodzi powoli. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, tu to jest. Ale cóż to? Ej, co to kurde jest?
Here it is. It's been secured to the seabed.
Podpój batyskaf, aby je zgarnąć.
I'll see if I can pry it loose.
Dobra, udaj się po urządzenie. To jest to, co oni tu testują? Możliwe. Pere, pere, pa, pa, pere, pa, pa, pa. Dawaj. Dawaj, no do przodu, do przodu, stary. Jeszcze trochę.
I have the device. I'm bringing it to the surface.
Au! Wynurz się na powierzchnię, już to robię. Się jakimś cudem podpiął. Ale to jest to urządzenie, które mieliśmy skroić?
Hey, man, so, got the thing. What is it?
We'll know what it is when we can run some tests.
Mhm.
Well, what it look like?
Oni się chyba zczają.
What you think it is?
Na bombę.
Best guess it was hooked into the rock, maybe on a fault line, so could be a seismic suppressor to combat earthquakes and tsunamis. Or, no, potentially it's like a fusion reactor running on seawater.
Like nuclear?
Jasne.
Yeah, the good kind of nuclear.
Dobra, wynurzam się cały czas.
And is this what your buyer was after?
Yeah, oh, for sure.
Dawaj, szybciej tym batyskafem.
Now, we'll be paid, Frankie. We will be well paid.
Masakra. Patrzmy na Trevorka. Co to jest? Dawaj do góry. Może długo to zajmuje. Jeśli bym wypłynął? Do góry, do góry, do góry, do góry, dawaj.
We got your coordinates, man. We're waiting on the surface.
No dobra, stary, musisz zaczekać chwilę. Już praktycznie jestem.
Let's go, T. We're waiting on you.
No moment! Ja tego nie przyspieszę w żaden sposób. Już praktycznie, praktycznie, już widzę taflę wody.
Hey, once you're topside, we can go.
Wiem, Majki, daj mi święty spokój. I przełącz na Michaela. Proszę bardzo. W dół, w dół, w dół, w dół. Oni się chyba zczają. Na bank, bo to nie może tak pójść prosto.
Lift me up. Let's go.
Już. Wbrew pozorom nie jest takie proste. Nie chcę zanurzyć tego śmigłowca. Podczepiłem go czy nie?
All right, we're hooked up.
Mam.
Now let's go back to Sandy Shores.
Jasne, to nie będzie po prostu takie łatwe. Na bank po drodze coś się wydarzy. To jest Sandy Shores, to jest co? To lotnisko, tak? Nasze. Mhm. Dobra.
Just stick, Michael. We gotta move. Because I found this thing using an app on my phone Which means the private army guarding it can find it pretty easy, too.
No właśnie.
Yeah, Merryweather boats coming right at us.
Czekajcie, zamienię się na Michaela. Se ciut postrzela.
Frank, take one of those guns and see what you can do about our tail.
No staram się, spokojnie. Wow, to musiało boleć. Druga poszła. Ile ich jeszcze jest? A jak się mogę przełączyć? O, o to chodziło.
More bullets in the chopper coming from the right.
No czekajcie momencik. Łodzie już nie dopłyną, ale jest heli. Pa, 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 nara. I co to takiego ważnego dla was jest? Wow.
Look out, there's more!
Co more? Jest śmigłowiec? Tam jest.
Coming at us.
O kurde. Nawet dwóch. Oni jakoś zmienią się pozycjami. Patrzcie, jak zaatakowali sprytnie to bestie. No dobra. Jest, padł pilot, więc po ptakach. No, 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 jeszcze trochę. Wybuchnie wam to? Papatki. <laughs> Sweet, ale po co ja się mam na Michaela zamieniać teraz?
Swing around. Give me a shot at...
Jesus, rakieta poszła. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 dawaj. Pilot padł, mi się wydaje. Ale mają drugiego. Nie, teraz już po ptakach. Mikey, nie! Zmień tą pozycję.
Ah, here's another one!
Wiedziałem, że nie będzie łatwo. Przynajmniej mamy wojskowy śmigłowiec, nie ma problemu. Nas tak łatwo nie zabiją, jak my ich. Pa, pa!
Man, I think that's all of them for now. All right, keep on going to the airstrip.
Na razie. Dobra, czyli co, Majki, tak? Proszę bardzo, mogę lecieć. O kurczę, troszkę się dymi mi ten pojazd już. Jak najszybciej nad lotnisko.
What was that, T? I told you! That was Merryweather. Those choppers?
Merryweather.
Man, that ain't normal private security guards. Yeah, you're right. I have it on good authority that they're actually a lizard army who've taken human form to do the bidding of the New World Order.
Jeju, ja wszystko już wiem, przecież ta druga opcja brała pod względy atak na lotniskowiec. Nie na lotniskowiec, na kontenerowiec.
I hope you can flip this thing fast, 'cause I don't want to see those reptile buddies of yours ever again.
A to, co ja wykonałem, to jest podrąbanie tego samego urządzenia, tylko że drugiej kopii jego z wody. I to teoretycznie było bardziej, więcej było planowania, ale misja ogólnie poszła łatwiej. Się zastanawiam, ile kasy za to będzie. Przydałoby się kupić jakieś nieruchomości w końcu dodatkowe. Kurde, ten śmigłowiec już tak mam wrażenie, że ledwo, ledwo. Jak on wygląda od przodu? No, dość kiepsko. Jeszcze coraz bardziej mi się dymi, mam takie wrażenie przynajmniej. Dobra, przeleć nisko nad pasem startowym i zwolnij batyskaf. Luz. Ja go zwolnię w taki sposób, że Trif przeżyje sobie. I co? Wylądować?
Do you know what you've done? The wire is going fucking crazy.
I don't know.
Oh, and good to see you too. What's it been? Huh, 10 years?
After this, the government won't care how long it's been. They're gonna put you and everyone you ever knew on their kill list. And you, I thought you would be smarter than this.
What'd I do?
Stealing a super weapon to sell to the Chinese.
Damn, T. This some nuke or some shit?
I thought you said you spoke English.
<laughs> Nie wiem, ale mam wrażenie, że dostaniemy dużo za nią kasy.
Yeah, I did. Okay? Kind of. I mean, he was all woozy and shit. It doesn't matter, all right? It's done. We've got it.
Oh, we could put it back. You drop it in the sea by the time they get a salvage operation together.
No!
Oh, so you want a drone circling your trailer?
We'll get you another score, Trevor.
Nie no, nie oddajemy, pogięło was.
You owe me. Wait, get in that chopper. Listen to whatever this fucking moron has to say.
Okay. All right, and on that note, I'm out of here. You won't be seeing me back here in a long time.
Hey, we need a score. Remember.
Man, I thought I was done not getting paid for these licks.
Hello? Me too.
Nic nie dostaniemy. Ja byłem tak napalony na kasę. Ej no, cholernie się zawiodłem. My tego na serio nie sprzedamy w jakiś sposób? Skok na Merryweather. Ale szajs. Kurwa. Naprawdę? To co, teraz? W sumie nic, nawet heli zniknęło. Ale bez sensu, no niech to się jakoś rozwinie. Ej, jestem smutny. Kurde. Ho, no to po ptakach. Nie wiem, czy ta druga opcja zakładała to, że ja może jednak dam radę to opylić, ale nie. Federal Investigation Bureau. To co, jeszcze jedna misja? Ile jest? 25. Nie wyrobimy się. Czy nie 25, około 20. Zróbmy coś pobocznego, jakiś wyścig. Tymi łódkami czy czym. Nie wiem, zaraz się okaże. Wyścig morski. Oznacz mi to. Jakiś pojazd. Oprócz tego, co widzę, bo naprawdę nim nie pojadę. To jest nie do przyjęcia. No kurde! Coś innego. Błagam. Proszę. Po taksówkę bym mógł zadzwonić, ale to potrwa. Dobra, jedźmy tym. To nie jest daleko w sumie. Nie no, serio ktoś zamyka takie coś? Ludzie są dumni ze swoich zdobyczy. No przynajmniej odpala bez problemu. I zaskakująca szybkość. To jest to, czym charakteryzuje się. Ktoś dzwoni.
Ah, Brother
Oneil.
Co jest?
Whoa, whoa, whoa!
<laughs>
You're the guy stealing contracts.
You burnt the farm, killed my brothers.
Trudno.
You had too many brothers. They needed culling.
You're fucking dead.
Aren't we all? We live and we die. That's our curse. Hey, you want to expedite the situation? Come fucking find me. Vespucci Beach, Los Santos, you inbred hillbilly fuck!
I'll be there, man. I don't know when, but I'll be there.
Dobra. Spoko, czyli niespodziewane wizyty mogą się odbyć w moim domu. Ale to się okaże później. Pewnie jak tam się zjawię, to on będzie gdzieś zaczajony i się rozpocznie jakaś sekwencja czegoś. Zobaczymy, jak to rozwiązali. Najpierw chcę ten wyścig. Ciekawe, czy skuterami. Bardziej bym się łodzią chciał ścigać. O, skutery wodne, spoko. To ja sobie tu zaparkuję ziomeczki. Wsiądź na Shark na linii startu. Czyli na to. Dawaj, mam kamizelkę, w razie czego. Ale za to kasy będzie. Wystartować w wyścigu morskim, dawaj. <laughs> Jakie słabiaki! Canyon Rayton. One and go. Chłopaki. Co tam? Jak on tak mógł wystartować szybko? Ma zupgrade'owane to wszystko. Wypad. Biała się. Uważaj, ja lepiej zakręty biorę. Kurde, serio? Au, tu trzeba uważać. Dawaj, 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 dawaj. Tak, żeby nie wjechać po prostu gdzieś na skałę albo na coś, bo to będzie masakra, bo wtedy chyba nie No mówiłem! Działaj, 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 działaj. Lepiej wolniej, a bezpieczniej niż po prostu na chama, a szybko, bo wtedy to jest w skutkach straszne. Boże, jak ja pływam. <laughs> Oni też widzę, że też nie za bardzo ogarniają. And right. Mogę zmienić tu nutę przy tym? Mogę, sweet, tight. Skręcamy w prawo szybko. Fajnie, fajnie, fajnie. Jak oni są daleko? Ojej! Tak, żeby to zaliczyć. I next. Jadę na 4 czas. Dobra. Ja myślę, że będzie jedno okrążenie. Raczej chyba nie więcej. Schowam się gdzieś, bo nie mogło być tu ciśnięcie, żeby to fajnie. Jest meta, koniec. The final countdown. I'm the Winner. Oj. Biedaku. Nie no, pewnie dostanę znowu 500, to jest bez sensu. Tak malutko. Bez znaczenia za wszystkie wykonane wyścigi nie mogły być. Ale jak kupiłem sami Tajwańczycy, to sami cię nie znajdą. Podejrzewam, że 500. Nie gadajcie, że nie. To nie ja teraz będę Trofeum? On co tu biega. Dobra, nieważne, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Au! Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie.